Witam Państwa serdecznie, Mateusz Sala na krawędzi szkła. Isla Negra, rezerwa z Biedronki za 15 zł. Białe Chardonnay. Isla Negra, cóż nam mówi Isla Negra? Isla Negra to nic innego jak mała gmina u wybrzeża w centralnym Chile, ale to też duża firma masowo produkująca wina. Rezerwa, cóż to znaczy? No, w Chile nie ma regulacji prawnej, więc to znaczy co najwyżej tyle, że najczęściej, że wino było beczkowane i nie wypuszczone szybciej niż po pół roku od produkcji, ale tak naprawdę to bardziej jest zwyczajowe. <laughs> Exclusive Edition tutaj mamy i Chardonnay, czyli najpopularniejszy biały szczep świata, oczywiście pochodzący z Burgundii. 2015 rocznik, to dobrze, młodziutkie. Pamiętajmy, że w Chile wegetację mamy w marcu zbiory, bo to druga półkula Valle Central, czyli najpopularniejsza chilijska. Tutaj z tyłu nam to pisze. Najpopularniejsza chilijska apelacja blisko Santiago, tam gdzie Colchagua, tam gdzie Maipo. Tutaj dlaczego wspominamy o Maipo? Ponieważ tu jest jeszcze taka pieczęć, stąd nasze zbliżenie, żeby ją było Inspired by Coast, czyli to może być Pacific Maipo część, ale to tylko moje przypuszczenia. Ekskluzywnej edycji z rezerwy. Używamy sobie bombeczki z bardziej takiego w stronę burgundzkiego chardonnay, ale chcemy troszeczkę przetlenić te wina. Chardonnay goni pod względem nasady w Chile Sauvignon Blanc, które cały czas jest jeszcze popularniejsze, nawet w samym Maipo, o którym wspomnieliśmy przed chwileczką. Barwę. Barwę mamy lekko w sumie czysto złotawo-słomkową z lekkim refleksem zielonawym. Ja z premedytacją nie używam pewnych określeń winiarskich, żeby nie czynić z tego takiej winnej, naukowej przemowy profesjonalnej i smutnej, ale tutaj Tutaj gumową kaczką zajeżdża nam to wielce. Nos bardzo przemysłowy. Gumowa kaczka, czy gumowy wąż, czy nuty kauczuku. No to są nuty, które są bardzo typowe przy tych tanich winach. Je w większości naszych wspaniałych, dyskontowych win możemy spotykać. Dlatego czasami nawet nie warto o nich mówić. To ciężko powiedzieć, że to jest wada, to jest pewna specyfika po prostu zakupów i z pewnych decyzji, jeżeli chodzi o wina powiedzmy za 10 czy 15 zł. Aczkolwiek za 15 zł wydaje mi się, że możemy mieć na przykład wspaniałe wino chociażby z Hiszpanii czy Portugalii, które może być pozbawione tych cech. No ale tutaj musimy wcisnąć jeszcze koszty transportu. Gdzieś lekka gruszka, lekkie zielone jabłko się nam plącze pod tymi lekkimi gumami. Tak, i wino skończone. No, cytrynowe jakieś tam nutki, ale to one zawsze. Może chyba najbardziej ta gruszeczka nam wychodzi, ale ta gruszeczka to też jest taka mało ciekawa gruszeczka. Idziemy do targu, wąchamy. No, gruszeczka, okej, poszliśmy dalej. No i usta. Usta jak kapusta. Trochę też. Trochę alkoholu, trochę jakiejś kapustki. To jabłko na ustach to już takie przejrzałe jabłko. Gdzieś tam jakiś taki lekka nutka akacjowa się nam pojawia. A troszkę też taki jakiś... No i mamy takie wino barowe troszeczkę. Bawiąc się tutaj w kelnera i sprzątając. Czyli barowo-imprezowe. To troszkę taki porównywalna klasa jak Bag in Box. Duży worek, tylko tu na Bag in Boxa to cena jeszcze powinna być niższa. Rezerwa i Exclusive Edition. Okej. Chyba nie chcielibyśmy spróbować nie rezerwy i nie Exclusive Edition. Czyli tak, oczy. Oczy są bardzo przyzwoite tutaj, nawet pod względem pracy, a raczej mocno wodniste. Nos, ta gumowa kaczuszka tutaj troszkę chyba przesyciłem się już zapachami kauczukowymi przy tych wszystkich degustacjach. Także tutaj damy dwa. Usta.
Usta jakieś rozbiegane, niezbalansowane, troszkę jakby wziąć dużo farb, żeby namieszać coś z palety, po czym wyrzucić je na podłogę i tyle. No bardzo, ja jeden dam. To jest na pograniczu gdzieś jakichś uszkodzeń smakowych. Jeżeli taki przykład ma dawać chilijskie chardonnay, to ono nie jest w ogóle chilijskim chardonnay. Chyba uderzyliśmy tutaj mocno. Ode mnie subiektywnie też jeden. Ono jest w smaku po prostu niedobre. Źle skomponowane. No i tym smutnym akcentem dziękuję Państwu za obejrzenie kolejnego odcinka. Robię co mogę. Powoli będziemy odchodzić od uwielbienia. Mamy już pewną bazę zbudowaną. To dobrze, te 20 parę odcinków. Będziemy odchodzić od tych dwóch dużych graczy dyskontów, czy tam jeszcze Rossmanna, która nam się przebija, do jakichś mniejszych importerów. Postaramy się pozostać w cenie cały czas tam 20-30 zł i poszukać jakichś takich win ciekawych, ale nie będziemy zapominać o naszych dużych graczach. Zachęcam do subskrybowania, dziękuję ślicznie. Do zobaczenia w następnym Na Krawędzi Szkła.